Słucham.
No witaj Andrzeju, Piotrek, jak tam wam idzie na trasie?
No witaj. No już powoli się przemieszczamy, jesteśmy za Barańcem. Zbliżamy się do Dudziarza, zaraz będziemy na niego chodzić. No i później wiadomo, na Przełęcz Radomierską i na Różankę, na Makaron.
No to powiedz mi jeszcze w takim razie, ile kilometrów macie za sobą, czy jesteście w połowie trasy, czy mniej jak w połowie?
No połowę już mieliśmy, tylko ile to tak trudno mi powiedzieć. Szacujemy, że z Janowic Wielkich jest około 60 km. Powiedzmy, że z Różanki do Janowic jest ze 2-3. No to powiedzmy, że w tej chwili jeszcze mamy do pokonania 70 niecałe.
A jakie są wasze plany odnośnie noclegu, kiedy się tam zamierzacie położyć na jakieś odpocznienie?
No planujemy dojść do Różanki, zjeść coś i tylko od razu po zjedzeniu lecimy w dół, bo w Janowicach chcemy zanocować. I jak najszybciej.
Czy nocleg jakiś macie już tam...
Bo chcemy koło 12 wystartować.
Nocleg macie tam już jakiś uzgodniony, czy będziecie się dopiero rozpatrywać na kwaterach jakiś?
Nie, mamy uzgodnione, znaleźliśmy nocleg tuż przy trasie, także nie ma problemu, nie będziemy dużo rozbijać. Mamy dwa pokoje ustawione, także nie ma problemu.
Jaką grupą idziecie? Czy Leszek do was już doszedł, czy nie?
Nie, Leszek jest gdzieś dalej. No gdzieś jest 15 minut za nami, tak na oko, bo trudno to jednoznacznie określić. Znalazł jakiegoś, wiadomo, marudera, przygarnął, jak on to lubi i teraz się nim opiekuje.
A wy idziecie zwartą grupą, tak? Tak jak poprzednio.
No tak, na razie w czwórkę idziemy.
Powiedz, jak tam nogi, jak tam plecy, czy plecaki już ciążą, bo to połowa za wami to już troszeczkę się w kręgosłupie powinno czuć.
W kręgosłupie się nie czuję, czuję się w stopach, odcisków już kilka mam. Niestety mokro spowodowało, że mokro się też w butach pojawiło. No wiadomo, że to jest pierwszy ten czynnik, który powoduje, że powstają odciski.
No i to jest w ogóle pierwszy raz, kiedy się zdarzyło, że na przejściu, kiedy wybierzecie udział, że pada deszcz, bo do tej pory deszcz nie padał, zawsze była właściwie ładna pogoda.
Ja już kilka czuję. No tak, i w tej chwili praktycznie cała trasa od samego początku do teraz na razie, dopóki idziemy, to jest po prostu bagno. Błoto, masa wody, praktycznie idzie się w takiej brei. Nieraz idzie człowiek i się ślizga, więc ciężko nawet przejść przez taką ścieżkę, która jest taka zabłocona.
No ale powoli jakoś idziemy, no. Na pewno mamy przez to opóźnienia trochę, bo planowaliśmy szybciej dojść do Różanki, a przez to, że jest tak ciężka trasa, no to zawsze nas to opóźnia. Dlatego
Idziecie sami czy bez kijów sobie radzicie?
z kijami idziemy wszyscy.
Troszeczkę takiej jest asekuracji, bo to też ślisko, to się można wywrócić bardzo łatwo i o kontuzję nie trudno.
No, bez kijów to tu się moim zdaniem, bo patrzę na tych ludzi, co idą bez kijów, to im ciężej jest dużo, bo jednak sytuacja nie jest najlepsza na marsz bez kijów.
Powiedz mi jeszcze, jak macie bagaże spakowane, ile mniej więcej dźwigacie na plecach?
No to różnie, przy dziewczyny mają przeciętnie około 5 kg, 5-6. Chyba nie przekraczają. Ja mam około 7-8. Leszek trudno mi powiedzieć, nie rozmawiałem z nim na ten temat.
No, ale niestety, jak pogoda jest taka nieładna, to trzeba było zabrać troszeczkę cieplejsze rzeczy i coś nieprzemakalnego, a to wagę robi.
No oczywiście, najgorsze jest to w tym wszystkim, że też musimy wziąć drugą zmianę ubrań, nie, bo chcemy się przebrać, wykąpać, przeprać w Janowicach, żeby wyglądać jak ludzie, nie? I zabrać trochę sił, zregenerować.
No tak, połowa zmęczenia zostaje po wymyciu się i przebraniu, to prawda.
No właśnie. I to powoduje, że trochę trzeba nieść tych rzeczy, ale no to nie jest problemem. Udało nam się zminimalizować bagaże do takich wartości, że nie są już uciążliwe. Na razie nikt nie narzeka na ramiona specjalnie. Tam pobolewają, ale nie jest to jakiś poważny problem.
No to tu trzymamy za wami, za was kciuki, myślimy o was, cały czas towarzyszymy wam myślami w trasie. Jakbyś spał, to wyłącz telefon, żebym ciebie czasem nie obudził. No i...
No muszę zostawić włączony, bo muszę budzik ustawić.
Aha, no tak. No to powiedz mi,
Śpimy do 12, o 12 startujemy dalej.
No dobra, to po 12 postaram się do was zadzwonić w takim razie.
Tak, daje godzinę czasu nam, koło pierwszej.
Około pierwszej ja też będę tutaj, ponieważ w Czernicy jest takie triduum i dzisiaj jest takie nocne czuwanie akurat w Wojnowicach, no bo to filia waszej parafii, to tam też pewnie będę. To jak wrócę z tego czuwania, to wtedy pewnie będzie koło godziny pierwszej i zadzwonię.
No, my będziemy wtedy na trasie, będę mógł porozmawiać.
No to wszystkiego dobrego. Pozdrawiaj dziewczyny, pozdrawiaj Leszka, jak tam się będziecie słyszeć. No i maszerujcie dzielnie.
No to dzięki.
Hejka.